Na poprzednim live'ie, uwaga, na poprzednim live'ie był taki moment, a nawet jesteśmy na tym ekranie, to mogę wam pokazać. Sztuczna inteligencja robi napisy, rapuje mój nieznany kawałek na offbeacie. Klik. O, ujawniam tożsamość klocucha, też fajny fragment.
6 października.
O, przypomnijmy sobie.
Pokój w moim mieszkaniu przy Bogusławskiego. Na starym komputerze włączam grę i Franc.
Czy dźwięk będzie, jest dobrze?
Człowiek. Tak zaczęła się pasja, z której chciałbym mieć zarobek. Tak zaczęła się praca, by nie skończyć jak parobek.
Ej, a może wam to nawinę, co? Tylko pytanie, czy dźwięk będzie, jest dobrze synchronizowany. Słuchajcie, to co ja teraz opowiadam, to jest kawałek rapowy, którego nigdy nie wypuściłem i nigdy go nie nagrałem nawet.
Tak zaczął się marzyciel. Słuchajcie tego.
Zastanawiam się, czy próba nawinięcia go na live jest totalnie szalonym pomysłem, który nie ma prawa się udać. Po takim czasie, ja nie pamiętam tego tekstu nawet, więc ja się bym wywaliłbym 10 razy. Co to jest za mina moja na tym głównym <laughs> ekranie? <laughs> Dobra. Ale mogłoby to wyjść fajnie, nie wiem. Kurde, robić to czy nie? Czy oglądamy normalnie? I powiedzieliście, że to robić. I jaka była kontynuacja tego? Tu jest Garen Mocny Fighter oczywiście. I uwaga, i teraz ja miałem to nawijać. O. Ja tutaj najpierw powiedziałem, słuchajcie widzowie, ja teraz wam puszczę kawałek i powiedzcie mi, czy to jest dobrze zsynchronizowane, czy beat się zgadza z głosem. I co na to czat? Tak, tak, jest super, super, fajnie, nie zbłaźnisz się, let's go. <laughs> I co się okazało? Okazało się, że nie do końca. I uwaga, zaraz wam coś pokażę.
Pomyślałem, że już najwyższy czas się wziąć za siebie. Poszedłem na siłownię z chłopakami. Czemu? Nie wiem. Chyba chciałem od tematu numer. Fajny ziomek przedstawił się jako Paweł, znany też jako Fuzjonek. Nie trudno się domyślić, o czym zaczęliśmy.
Słyszycie, że to jest źle zsynchronizowane, a pisaliście, że wow, wow, <laughs> że wszystko git. Więc teraz wam pokażę, korzystając z okazji, jak to faktycznie powinno wyglądać. Nie jest synchronizowane, Franix. Posłuchaj sobie.
Zamiast to sztanga załatwi się, tam nie będzie mi.
Czekaj, refren puszczę. Dla porównania.
To już nie jest tak. Twoje studia, nie to jest w przyszłości.
O.
By tak było, gotów jestem tu poświęcić wszystko. Po co mi te studia? Nie to jest w mym życiu celem. Wolę złapać za kamerę lub nawijać coś na scenie.
Jak gonię ten beat. I teraz zobacz na to.
Przed misją patrzeć przód nawet jak nic nie znalazłem w sumie mogłoby być hitem Gothicu. Polskich rzucę kamerę lub nawijać coś na scenie. Ten, po co mi te studia, nie to jest w mym życiu celem. Wolę złapać za kamerę lub nawijać coś na scenie.
Pa, parara, pa, parara.
Mówi mi, że jestem niedojrzałym marzycielem, tacie przykro, że od edukacji wolę żyć marzeniem, a ja mówię ojcu, to nie jest powód do smutku.
Teraz jest dobrze zsynchronizowane.
Nie, tata mówi mi, że jestem niedojrzałym marzycielem.
To są małe różnice. Może jak nie siedzicie w muzyce, możecie tego nie zauważyć, ale ja tego słuchałem, mówię nie, nie, najgorzej. No, więc nieładnie, nieładnie. Z waszej strony. No, czuć różnicę. Widzisz, Franix jest troszeczkę przestawiony. Ale teraz, co ja wam puściłem teraz? A może nie chcieli mi sprawić przykrości, tak jak mówisz, Luna, albo się nie znają. Może tak być. No w każdym razie nic się oczywiście nie stało, ale tak sobie pomyślałem, może wam coś puszczę ciekawego.
To, co ja wam teraz puściłem, to była prewka. Najpierw wytłumaczę pokrótce, co to jest prewka. Zluzuj shorty, jesteś pedantem. No jestem i perfekcjonistą, to prawda. Prewka to jest takie, jakby to określić, takie brudne, surowe nagranie czegoś na odwal się, żeby tylko mniej więcej zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To znaczy, przykładowo, jak idę do studia, no to już się staram, już wkładam energię, już nakładamy na to wszystkie efekty, autotuny i struny i tak dalej. A prewka to jest takie, że podchodzę sobie do mikrofonu i po co mi to studio, nie to jest w moim życiu celem? I tak, żeby mniej więcej było wiadomo, jak to wygląda. I ja takie prewki nagrałem do kilku starych kawałków. I mogę wam przy okazji je puścić tak po kawałeczku, jeśli chcecie. Bo tam są ciekawe wersy. Rabo chodź na fit kiedyś, no zobaczymy. Na przykład w tym Marzycielu to łatwo usłyszeć, że... Albo nawet nie Marzyciel, tylko pokażę wam, jaka jest różnica między prewką a tym. Dawaj, Frank pisze, dobra, to najpierw ci pokażę, patrz. 100 tysięcy powodów. Chcemy, chcemy, dobra.
Malcu, jesteś malcem.
O Jezus Maria.
To patrzcie, jaka jest różnica najpierw, żebyście... Bo ja wiem, że ja się nie powinienem tłumaczyć teraz, ale te prewki są w bardzo słabej jakości, bo na tym to polega, nie? I ja wam pokażę, jaka jest różnica, żebyście wiedzieli. 100 tysięcy powodów prewka, patrzcie na to. O. Gdzie jest refren? O, i teraz tu wjeżdża refren i <laughs> pokażę wam, jaka jest różnica, bo to jest mocne.
By prawie w ogóle nie wychodzić z domu, garbić się jak Quasimodo lub Gollum, robić porządnie, a nie że półprodukt, by walczyć o swoje mam masę powodów, by pisać te rapy, choć nie jestem nawet tak dobry jak piorun, by robić to samo, to samo, to samo i ciągle to samo, to samo, to samo jak postaci w LoLu. Mam 100 tysięcy powodów, mam 100 tysięcy powodów, mam 100 tysięcy powodów, mam 100 tysięcy powodów.
No i kto mi powie, jaką emotkę twitchową teraz parodiowałem?
By prawie w ogóle nie wychodzić z domu, garbić się jak Quasimodo lub Gollum, robić porządnie, a nie że półprodukt, by walczyć o swoje mam masę powodów, by pisać te rapy, choć nie jestem nawet tak dobry jak piorun, by robić to samo, to samo, to samo i ciągle to samo, to samo, to samo jak postaci w LoLu.
Ten kotek jest zajebisty. No, i tak brzmi to w dobrej wersji. A teraz patrzcie, jak brzmi prewka.
By prawie w ogóle nie wychodzić z domu, garbić się jak Quasimodo lub Gollum, robić porządnie, a nie że półprodukt, by walczyć o swoje mam masę powodów, by pisać te rapy, choć nie jestem nawet tak dobry jak piorun, by robić to samo, to samo, to samo i ciągle to samo, to samo, to samo jak postaci w LoLu. Mam 100 tysięcy powodów, mam 100 tysięcy
Ja się tutaj duszę po prostu w pewnym momencie, nie? I to jest takie wypierdziane. No dlatego ostrzegam, że jakość tych nagrań, <laughs> które wam puszczę, jest właśnie taka jak to drugie, nie? Banger? No banger, kurde.
powodów, mam 100 tysięcy powodów, mam 100.
Mam 100 tysięcy powodów.
Mimo że chcieli mnie obedrzeć z marzeń, wcisnąć na jakąś wygodną posadę, gdzie w moment wypalę się jak biały karzeł.
No to jeszcze stare wersje niepoprawione. No to teraz <laughs> to brzmi jak wierszyk na polskim.
No, trochę tak. Dobra, to teraz wam pokażę tak. Jest taka nutka, jak na przykład San Junipero. Puszczę wam kawałek. To jest nutka, którą zrozumieją, jeśli chodzi o treść, tylko ludzie, którzy oglądali serial Black Mirror i mniej więcej go pamiętają. Nie? I to brzmiało mniej więcej tak. Ten kawałek wam mogę puścić.
Którym życie zniszczy. Wszystkiemu winna była się Netflixa, a nie chore hot shot. Gdy rapuję tak jak teraz, czuję się jak robot. Krzyczą śmierci przez internet, nie wiedzą, że to błąd. Mam koszmary zbyt prawdziwe, nie odróżniam ich od jawy. Pedałuję coraz szybciej, bynajmniej nie dla zabawy. 99,8 w takim razie się poznamy, jednak chyba nie chcę wiedzieć, jak zostałem sparowany. I od śmierci dzieli czasem jeden głupi tweet. W świecie, gdzie dają karabin, każą strzelać ci do gnit. W świecie, gdzie nie ma pewności.
Pozdrawiam gnidę.
Czy też mit Kelly Yorki, poczekajcie na mnie, wpadnę jeszcze dziś. Kupujesz bank, czy życie straci?
Bo jakość tego jest tragiczna, nie?
Nie chcę żyć w ten sposób, czuję się jak kleryk Preston. Dookoła przy mi widzę czarno-biało, gdy na twe uszanujcie mą ostatnią wolę. Kim mnie czeka koniec, jedna prośba, nie
Ale tak wam puszczam w ramach ciekawostki, nie?
wybór piekła albo niebo.
O Jezu.
Skoro tak nie chcę żadnego.
Ty już może nie śpiewaj dzisiaj, co?
W świecie, w którym tyle złego.
Wystarczy. No, więc tak. <laughs> Ogień. <laughs> No nie sądzę. Ale no tak się to robi na początku, zanim się człowiek postara, nie? Banger totalny powinieneś dokończyć. Wiecie co, ja w ogóle mam taki pomysł. Ja wam powiem, to zdradzę wam taką tajemnicę. Ja mam zamiar kiedyś zrobić płytę, która będzie się nazywać To The Moon, jak już mi wyjdzie w życiu. I dorzuciłbym do tego właśnie jakąś, nie wiem, w formie epki dodatkowej czy coś. Chciałbym taką zrobić mini płytkę z kawałkami sprzed lat, tylko zrobić je już na poważnie. Bo na przykład są takie kawałki i teraz ostatni kawałek, ale on jest najlepszy. To jest mój pierwszy track w życiu, nie? Ankieta trwa 14 minut, przepraszam najmocniej, już kończę. Do teraz nie dowiedziałem się, w czym przeszkadza, ale mniejsza. I to jest mój pierwszy kawałek, co wam teraz puszczę. Tylko mówię, ja się tu wywalam 10 razy. Nie, nie Garen. Jeszcze wcześniejszy, naprawdę taki chociaż nie, to nie pamiętam, czy Garen był pierwszy, ale taki pierwszy prawdziwy. Tylko to też jest prewka, nie? Więc ostrzegam. I tutaj padają ciekawe wersy, nie? A propos YouTube'a. Co ja miałem w głowie te 5 lat temu. Tylko mówię, to jest nawinięte jak jest, ale może wytrzymacie.
YouTube'a mam.
Słuchajcie.
Wszystko, czego chciałem, znowu poszło zgodnie z planem. Właśnie przycisk od YouTube'a po raz drugi odebrałem. Jestem na szczycie, nie odbierzesz mi mych marzeń, ani żadnej setek godzin pracowania nad kanałem. Nikt nie wierzył, że tu może dojść ktoś taki jak ja. Śmieszne przecież, że przez 4 lata nawet kafla nie wbiłem. Teraz patrzę na to łajdak i zazdrość go zaczyna zżerać bardziej niż pogarda, tak. Wychowywałem się w nędzy, szczęście nigdy nie przyszło do mnie podane na tacy. Musisz latami pracować tu bez pieniędzy, by potem cieszyć się tymi dolarami bez pracy. Kim chcesz być w przyszłości? No fajnie, a na poważnie. Czego nie rozumiesz, gdy mówię youtuber właśnie. Chichoty i drwiny, no dobra, już pokaż co masz. Każdy z was mądry po fakcie, typowy, niewierny Tomasz. Widzą moją radość, nie patrzą na lata znoju. Widząc te pieniądze, nie myślą, by sobie pomóc. Ja widzę oszusta, więc wstaję do pracy. Ty widzisz oszusta w każdym, kto bogaty. Wracam już do domu, tam miłość, nie żaden banał. Mam życie jak z bajki, tak samo w sumie jak kanał. Można by powiedzieć, że przecież to niemożliwe i chętnie bym to powiedział, lecz właśnie się obudziłem.
No właśnie, i się obudziłem. Tak to było. Tak to <laughs> było. No. Więc może kiedyś bym to podrasował i wypuścił. Bo tak to wygląda, nie? Puścimy jeszcze kawałeczek.
Siadłem na brzegu rozczarowany. Z marzeń chyba zostały mi już tylko senne. Całe szczęście, że przecież wszystkie moje plany będą zrealizowane. Nigdy przecież nie odejdę. Mimo wszystkiego, co mnie tutaj czeka, mimo tych, co podcinają mi skrzydła, będę się wspinał cierpliwie, przyrzekam, aż zostanę na szczycie i wygram.
Wywaliłem się 10 razy, nie?
Toczyłem od lat, samym sobą o to, czy w ogóle jestem coś wart. Oznajmiam, że będę sławny, jedząc z nimi obiad. Patrzą, jakbym powiedział, zmieniam szkołę na Hogwart. Teraz robię ile mogę, studia są nawet spoko, lecz ja
już mam 20 pielni. No, dokładam się, żeby ciszej było? Mamo, to jest przykry komentarz. Nie, żeby ci szybciej wyszło w życiu. A! Dobra, <laughs> chyba że tak. Chyba że tak. Chyba że tak. <laughs> Dziękuję. Myślałem, że zostałem opluty, żeby ciszej było, żebym to już wyłączył, ale skoro dobrze mi życzysz, to <laughs> tak, żeby było ciszej. <laughs> Dobra.
Wybrałem drogę, podjąłem ryzyko, teraz Rockefeller mów mi i mam złoty zegarek, choć nie nazywam się Kruszwil i mam świetną widownię, która pomaga mi piąć się i mam do was szacunek, nie zniknę stąd przez gorączkę.
No, mam do was szacunek, nie zniknę stąd przez gorączkę i co? I zniknąłem przez co innego. No widzicie, jakie to życie, wtedy nie wiedziałem, jak to się potoczy. No, a jeśli ktoś słusznie zauważa, że to brzmi jak gówno, to mam coś do powiedzenia w tym temacie, a w sumie nie ja, tylko Rabo z przeszłości. Mianowicie
Mówisz, że brzmi to jeszcze trochę koślawo? Mordo, przypomnij sobie swój pierwszy kawałek. Siemano.
I tyle.
Ciągle robię na złość wrogom. Idę z podniesioną głową. Niczego mi nie odbiorą, nie.
No i taka ciekawostka. Panie i panowie. <clears throat>